Dąb Pamięci posadzono również w Strzegomiu. To już czwarty tego typu pomnik w mieście. Drzewo poświęcono osobie Edwarda Podgórskiego. Na uroczystości nie zabrakło syna ofiary zbrodni katyńskiej, jak i pozostałych członków jego rodziny. Symbolicznego zasadzenia drzewa dokonano 14 kwietnia bieżącego roku na skwerze przy ulicy Ignacego Paderewskiego.
Edward Podgórski, któremu poświęcono Dąb Pamięci, był funkcjonariuszem Policji Państwowej, który został zamordowany w Miednoje na Ukrainie przez NKWD. 14 kwietnia na skwerze przy ulicy Ignacego Jana Paderewskiego w Strzegomiu odbyła się uroczystość zasadzenia dębu. Data ta zbiegła się z niezwykle ważną rocznicą.
Tak się składa, że dzisiaj, 14 kwiecień, jest dniem, kiedy ojca aresztowano w Beresteczku. Przewieziono go w 40 właśnie roku do więzienia do Dubna, gdzie był bardzo bity i katowany. I stamtąd następnie wywieziono go do Ostaszkowa, gdzie to samo odbywało się i wyrok został już wykonany w Miednoje.
Zbigniew Podgórski nie zna godniejszego upamiętnienia zabójstwa swojego ojca od uroczystości, która odbyła się 14 kwietnia.
Nie ma większej i bardziej takiej wiarygodnej pamiątki, jak właśnie zasadzenie dębu. Jest to wielkie wyróżnienie, za co bardzo serdecznie dziękuję.
To nie pierwszy dąb poświęcony ofiarom zbrodni katyńskiej, który stanął na terenie powiatu świdnickiego. W sumie drzew upamiętniających morderstwa w Katyniu, Twerze czy Charkowie stoi już 3887.
W roku 2010 powstał taki projekt, w którym dębami, sadzeniem drzewa, dębu, mocnego drzewa postanowiono uczcić wszystkich, którzy tam zostali rozstrzelani, jak pamiętamy, pistoletem w tył głowy. Dziś posadziliśmy dąb ku czci jednego z poległych, których rodzina po II wojnie światowej sprowadziła się tutaj do Strzegomia. Pan Edward Podgórski to osoba, która służyła w milicji w tamtych czasach i zginęła właśnie w tej wielkiej tragedii, która zdarzyła się na Kresach Wschodnich, jak wiemy, wynikającej z napaści Rosji na Polskę.
Przy okazji uroczystości wyczerpujący wykład na temat patriotyzmu i ojczyzny przeprowadziła siostra Daniela.
Wiem, że dzisiejsze pokolenie, zwłaszcza ludzi młodych, Rzadko kiedy myśli o ojczyźnie, bądź też myśli o miejscu, gdzie się będzie dobrze żyło, a nie zawsze to miejsce związane jest z ojczyzną, bo modniej jest wyjechać gdzie indziej w tej chwili. Natomiast rocznica zbrodni katyńskiej niewątpliwie zmusza nas do refleksji i do zdania sobie sprawy z tego, czym jest tak naprawdę patriotyzm i czym jest tak naprawdę historia Polski. I ta historia Polski musi być postrzegana jako zadanie. Ojciec Święty tak pięknie mówił, że jest to dar, ale jednocześnie jest to też zadanie. I żeby ten dar przyjąć, zadanie wypełnić, trzeba mieć świadomość tego, czym jest ojczyzna i czym musi wyrażać się dzisiejszy patriotyzm.
Warto zaznaczyć, że do posadzenia pozostało jeszcze ponad 17 tysięcy dębów pamięci.